Witamy serdecznie.
Wczoraj wróciliśmy z mroźnej Finlandii czterema kamperami razem z Kasią i Wojtkiem z Krainy Kamperów. I dziś wrzucamy Wam odcinek specjalny, gdzie pokazujemy te kampery.
Tak. Ogólnie to często do nas piszecie, że tęsknicie za tymi odcinkami o kamperach, te wnętrza, jak my tam chodzimy, pokazujemy, że wielu z Was z tego korzystało, więc pokorzystajcie jeszcze.
Nie jest to żadna współpraca, po prostu
Tak. W opisie poprzedniego filmu jest wszystko wytłumaczone, więc wystarczy sobie kliknąć w opis filmu, który się nazywał wczorajszego, tak.
zajrzyjcie tam. Wczorajszego. Zajrzyjcie sobie tam, jest cały długi odcinek z tej podróży do Finlandii. Natomiast dziś krótko o tych kamperach.
Tak.
I teraz szybki rekonesans po kamperach. Pierwszy będzie alkowa. LMC alkowa, bo jest jeszcze też półintegra, ale półintegra będzie zaraz. Teraz alkowa. To jest układ taki, jak mieliśmy naszego starego kampera, czyli alkowa. Tutaj jest rozkładany stolik. Kuchnia taka tradycyjna, taka rozkładana do góry. I z tyłu w naszym kamperze było łóżko małżeńskie takie na stałe z dużym bagażnikiem, natomiast tutaj jest z opcją do siedzenia. Jeżeli jesteście rodziną na przykład 4- czy 5-osobową, no to jest to fajne rozwiązanie, bo tutaj na pewno więcej osób usiądzie przy tym stoliku. Ten może być na przykład na stałe rozłożony, plus alkowa do spania. Także układ dla dużej rodziny bardzo fajny. A, najważniejsze, łazienka jeszcze. No i łazienka taka jak była u nas w starszym, tym naszym, w naszym łosiu. I kolejny to jest Knaus 2001 rok, też 2.8 JTD. Wchodzimy do środka. Tak samo, tutaj mamy alkowę, dużą szafę, stolik do siedzenia, ewentualnie do spania można go rozłożyć. Ładne mebelki, powiem Wam,
Ładne te drewienko takie.
takie inny rodzaj drewna. Duży blat roboczy, to też jest bardzo dużym plusem w kamperach. No, żeby było gdzie tutaj coś zrobić, pokroić i przygotować. No i poprzeczne łóżko. No i tym sposobem nam się robi bardzo, bardzo duży bagażnik pod łóżkiem.
Taki trochę łosiowy.
Układ łosiowy, tak.
Tylko że tutaj brakuje szafy.
O, łazienka, bardzo duży, głęboki brodzik. Wiadomo, kampery jeszcze nie są posprzątane, nie są przygotowane, to tak na szybko nagrywamy.
Jest dość duża.
Duża łazienka, no.
A ja teraz tutaj robię, uwaga, sięgnę.
Wszystkie kampery, które wracają z Finlandii i my...
Z nami.
Czekaj, dasz radę tak wysoko?
Tutaj może być.
I pozdrawiamy właścicieli.
To i pozdrawiamy właścicieli tego kampera.
Wszystkich tych kamperów.
Wszystkich tych. I nie tylko tych. I jako ostatnia euromobilka z silnikiem 2.8 IDTD. W tym kamperze spaliśmy w piątkę przez cały nasz sylwestrowy pobyt. Już Wam pokazujemy, jak ma w środku. Rocznik 99. To też bardzo spory, duży kamper. Miejsce, stolik, z którego możecie zrobić łóżko. Alkowa tam, tam my spaliśmy, tu spał Filip. I tu z tyłu jest taka duża rogówka w kształcie U.
Salon.
Salon. I z tego też robi się duże łóżko. Bardzo fajny kamper dla dużej rodziny, dużo szafek. Też duży blat roboczy.
Albo dla osób, które zdalnie pracują. Że z tyłu macie biuro, sypialnię w alkowie.
Tak, wtedy jeden sobie. No i łazienka. Jeszcze nie ogarnięta po naszym powrocie, ale też dość spora. Kamper przetestowany w warunkach zimowych, minus 18, minus 20.
Tak, Sylwestra tyle był.
Wszystko działało, woda gorąca była, ogrzewanie hulało zarąbiście.
No. Sterowniczek. I co jest tutaj bardzo fajnego, macie oryginalny taki ten ocieplacz od kabiny zapinany na zamek i zapinacie go sobie i jesteście po prostu szczelnie oddzieleni od kabiny i w kabinie macie przy takich mrozach minus 20, a tutaj macie ciepełko. Jesteśmy w klasyce gatunku.
Tak, półintegra LMC, 2003 rok, 2.8 JTD. Tym kamperem jechała Kasia.
Kasia. I on jest taki układ trochę imbirowy, bym powiedział.
Tak, mamy łóżko francuskie.
Szafka na buty. Tu sobie
O, jaki czad, to tego nie widziałam.
chowiecie sobie buty, bo zawsze z butami jest problem. Zamykacie i buty macie stegowane. Mnóstwo jakichś LEDów tu pomontowanych, światełek, ale bardzo fajne tapicerki, bardzo ładnie to wygląda. Na ogrzewaniu Alde.
No i deska rozdzielcza już ta nowsza, bo samochód już jest po lifcie.
No, podłokietniki dwa, ogrzewanie Alde. Tutaj też wszystko sprawne, bo pierwszy dzień żeśmy w tym kamperze mieszkali.
I życzymy nowego roku szczęśliwego, jak ktoś jeszcze <clears throat> nie otrzymał tych życzeń od nas.
No, otrzymał w poprzednim odcinku.
Ale jak nie oglądał poprzedniego i dopiero ogląda ten, więc w tym odcinku życzymy szczęśliwego nowego roku dla tych, którzy nie oglądali poprzedniego odcinka, takim motywem jeszcze świątecznym.
Życzymy. Tak.
Reniferkiem.
To zapraszamy.